Tu właśnie będzie nasza kawa. Jesteśmy tutaj. I wygląda właśnie ta cała maszyna do drukowania. Ona wygląda tutaj. Ona już tak już jest przygotowana. Więc mam pozwolenie, aby nagrać ten filmik. Więc do dzieła. Tu się drukuje. Już jest. No. I tu jest nasze zdjęcie.
Ale super.
A tutaj jest taka różyczka. Bardzo polecam knajpę. Dzisiaj przed chwilą nam zrobili kawę, fotokawę. Już zaraz zobaczycie, jak to wygląda. A zapraszam do Wrocławia, abyście się napili kawy ze swoją fotografią, ze swoim selfie. Tu wszystko jest napisane, więc czytać, przychodzić i dawać wszystko z całego serca, żeby smak był rewelacyjny. Ja wam bardzo polecam serdecznie i do dzieła. No, do tej całej na kawkę zapraszam serdecznie. Pozdrawiam DJ Lesza i do dzieła.